Cześć, siema! Zostało już dziesięć dni do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zapraszamy Was do Klubu Orła Białego na Balam, gdzie odbędzie się trzydziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To dzięki naszym wspaniałym partnerom możemy zorganizować to wydarzenie. A K Rap, który specjalizuje się w profesjonalnym oklejaniu samochodów, samolotów i łodzi. Dzięki doświadczeniu i zaangażowaniu dostarczy Ci usługę na najwyższym poziomie. Paul Brick Pointing, firma, która od ponad dziesięciu lat odnawia budynki w całym Londynie i okolicach. Wykwalifikowany zespół gwarantuje najwyższy standard usług, pracując z poszanowaniem dla środowiska, wybierając metody przyjazne dla natury. Pawełek Polish Food to miejsce, gdzie znajdziecie wszystko, czego dusza zapragnie. Od pysznych produktów spożywczych po tradycyjne polskie przysmaki. Pawełek Coffee Shop and Restaurant to podróż przez różnorodność smaków, od wykwintnych dań po tradycyjne przysmaki, gdzie każdy znajdzie coś pysznego dla siebie. Sami swoi Polish Delicatessen na Romford, gdzie poza wspaniałymi polskimi produktami będziecie mogli doświadczyć miłej i wspaniałej obsługi, a do tego niskich cen polskich produktów. P B Nails London, Magdalena Baudet. Magdalena to niekwestionowana ekspertka w dziedzinie stylizacji paznokci, która prowadzi pasjonujące kursy i szkolenia. Jeśli marzysz o zdobyciu unikalnych umiejętności, skontaktuj się z Magdaleną już teraz. Steelo Limited to ekspert w produkcji najwyższej jakości wyrobów stalowych, obejmujących wszystko od prostych połączeń po kompleksowe szkielety budynków. Honorata Pawlus Bookkeeping and Administration Service Limited, która oferuje spersonalizowane usługi dostosowane do indywidualnych potrzeb Twojego biznesu. Zespół ekspertów oferuje coaching biznesowy dla dyrektorów i pracowników, umożliwiając podejmowanie świadomych decyzji finansowych. Eurochip Car Performers Limited to eksperci w diagnostyce mobilnej, oferujący kompleksowe rozwiązania elektroniczne dla Twojego pojazdu. Pamiętajcie, widzimy się już dwudziestego ósmego stycznia w Klubie Orła Białego na Balam. trzydziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Siema!